Znamy już komplet medalistów młodzieżowych Mistrzostw Polski. Rozstrzygnięcie wyników ostatniej broni szpady nastąpiło w miniony weekend w Warszawie. O dublet pokusiła się Barbara Brych, AZS AWF Kraków. Pierwsza po grupach i pierwsza już do końca. Swoją półfinałową walkę wygrała z klubową koleżanką Aleksandrą Pernach 15-11. Drugi półfinał to pojedynek Dominiki Pawłowskiej AZS AWF Warszawa z Weroniką Janicką AZS AWF Katowice, wygrany przez Pawłowską 15-5. I zacięty finał Brych-Pawłowska wygrywa Barbara Brych 15-12, zdobywając tytuł mistrzyni Polski U23 w szpadzie. Srebro dla Dominiki Pawłowskiej AZS AWF Warszawa, brąz dla Aleksandry Pernach AZS AWF Kraków i Weroniki Janickiej AZS AWF Katowice.
Dzisiaj odbyły się indywidualne Mistrzostwa Polski Młodzieżowców i były bardzo udane dla naszego klubu, czyli AZS AWF Kraków, ponieważ ja wygrałam i Ola zajęła trzecie miejsce. I bardzo się cieszę też, ponieważ obroniłam tytuł z zeszłego roku. I chciałabym podziękować mojemu trenerowi Radkowi Zawratniakowi.
Tak, i ja bym też jeszcze chciała podziękować mojej trenerce, pani Krystynie Rachel Świrska.
W zawodach drużynowych również triumfowała Barbara Brych wraz z Glorią Klukhart, Aleksandrą Pernach i Julią Politowską, które tworzyły drużynę AZS AWF Kraków. W pierwszym półfinale Kraków pokonał pierwszą drużynę warszawianki 45-42. Drugi półfinał to pojedynek Pałacu Młodzieży Katowice i AZS AWF Warszawa wygrany przez Katowice 45-41. Finałowy pojedynek między KS AZS AWF Kraków i Pałacem Młodzieży Katowice wygrywa drużyna z Krakowa 45-30. Zatem mistrzowską drużyną U23 w szpadzie został KS AZS AWF Kraków w składzie Barbara Brych, Gloria Klukhart, Aleksandra Pernach i Julia Politkowska. Srebro dla drużyny Pałacu Młodzieży Katowice w składzie Maria Gajówka, Agata Knapik, Katarzyna Knapik i Natalia Rakoczy. Brązowy medal odebrała pierwsza drużyna warszawianki w składzie Julia Falińska, Zuzanna Sulej i Karolina Szymanowska. Pozdrawiamy z Warszawy.